Streszczenie wykładu Marka Siemka z klasycznej filozofii niemieckiej. Filozofia Fichtego i jej znaczenie dla niemieckiego idealizmu. Wykład drugi Marka Siemka w książce Wykłady z klasycznej filozofii niemieckiej koncentruje się na filozofii Johanna Gottlieba Fichtego i jej przełomowym znaczeniu dla niemieckiego idealizmu. Siemek podkreśla, że filozofia Fichtego, choć zakorzeniona w myśli Kanta, wyznaczała nowy kierunek, który później zostanie rozwinięty przez Schellinga i Hegla. Fichte, podobnie jak Kant, uznaje centralne znaczenie podmiotu w akcie poznania. Jednak, w przeciwieństwie do Kanta, który przedstawiał podmiot jako biernie odbierający wrażenia od rzeczywistości zewnętrznej, Fichte stawia podmiot w centrum aktywnego tworzenia tej rzeczywistości. Podstawowym pojęciem w filozofii Fichtego jest ja, które poprzez aktywność samookreślenia konstytuuje zarówno siebie, jak i świat, w którym funkcjonuje. Fichteańskie ja nie jest jedynie odbiorcą wrażeń z zewnętrznego świata, lecz jest twórcą tego świata w sensie filozoficznym. Siemek podkreśla znaczenie podstawowej zasady filozofii Fichtego, którą można określić jako zasadę samookreślenia ja. To właśnie na tej zasadzie opiera się cała struktura jego teorii poznania, która zakłada, że ja tworzy zarówno siebie, jak i nie ja, czyli zewnętrzny świat. Z tego wynika, że relacja między ja a nie ja nie jest biernym odzwierciedleniem rzeczywistości, ale dynamicznym procesem, w którym podmiot konstytuuje rzeczywistość. Siemek szczegółowo omawia pierwszą wersję fichteańskiej teorii wiedzy, zaprezentowaną w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem, która składała się z pięciu kluczowych dzieł o pojęciu teorii wiedzy, podstawy całkowitej teorii wiedzy, podstawy prawa naturalnego wedle zasad teorii wiedzy, system nauki o moralności wedle zasad teorii wiedzy oraz system nauki o moralności. Siemek wyjaśnia, że dzieła te stanowią próbę stworzenia spójnego systemu filozoficznego, który integruje zarówno teorię poznania, jak i filozofię praktyczną. Ważnym elementem w rozważaniach Siemka jest analiza relacji między częścią teoretyczną a praktyczną w systemie Fichtego. Siemek pokazuje, że dla Fichtego część praktyczna, filozofia moralności, jest fundamentem, na którym opiera się cała filozofia. Fichte uważa, że ja nie tylko poznaje świat, ale także aktywnie go tworzy poprzez swoje działania. Działanie to jest możliwe dzięki wolności, która dla Fichtego stanowi istotę podmiotowości. Wolność jest więc kluczowym elementem filozofii Fichtego, a zrozumienie wolności prowadzi do zrozumienia, w jaki sposób ja konstytuuje siebie i świat. Siemek zwraca również uwagę na znaczenie filozofii Fichtego dla późniejszego rozwoju niemieckiego idealizmu. Fichte, poprzez swoją koncepcję aktywnego ja, otworzył drogę dla filozofii Schellinga i Hegla, którzy rozwijali jego myśl w różnych kierunkach. Schelling, na przykład, rozszerzył pojęcie ja na całą przyrodę, traktując naturę jako dynamiczny proces twórczy, podobnie jak Fichte traktował ja. Hegel natomiast rozwijał koncepcję dialektyki, która w pewnym sensie jest rozwinięciem fichteańskiego pojęcia relacji między ja a nie ja. W drugiej części wykładu Siemek koncentruje się na praktycznym wymiarze filozofii Fichtego, a w szczególności na jego filozofii prawa i moralności. Fichte twierdził, że prawo naturalne wynika bezpośrednio z filozofii transcendentalnej, a jego podstawy prawa naturalnego stanowią próbę stworzenia nowoczesnej transcendentalnej filozofii prawa. Siemek zwraca uwagę, że dla Fichtego prawo nie jest zbiorem norm zewnętrznych narzuconych podmiotowi, lecz wynika z samej istoty podmiotowości i wolności. Wolność, która konstytuuje ja, jest jednocześnie podstawą wszelkiego prawa. Podsumowując, wykład drugi Siemka ukazuje filozofię Fichtego jako punkt przełomowy w rozwoju niemieckiego idealizmu. Fichte, poprzez swoją koncepcję aktywnego ja, zainspirował kolejnych myślicieli, takich jak Schelling i Hegel, do dalszego rozwijania filozofii transcendentalnej. Jego myśl, choć zakorzeniona w filozofii Kanta, stanowiła nowy etap, w którym podmiot stał się aktywnym twórcą rzeczywistości, a filozofia transcendentalna zyskała bardziej dynamiczny charakter.